Kolejne fantastyczne starcie. Grzegorz Niecko i KrzysztofSplawski.
Sami tego chcieli, wciskali razem bazer.
No proszę.
No to według czasów zostali przyporządkowani do kolejnej wspólnej rywalizacji.
Teraz już nie będzie synchronizacji bazera. Teraz każdy walczy już o przejście dalej, bo przegrany odpada.
O, jest tam oczywiście cała rodzina, Niecko żona, Niecko córka.
Pierwszy, pierwszy jednak Grzesiek Niecko. No i musiał przepuścić na, na tym skrzyżowaniu rywala z prawej, Krzysiek Spławski.
Grzesiek ma y, no, taką technikę, że wydaje się, że on nie jest szybki, a on jest szybki.
Ło! Krzysiek Spławski jedzie do domu!
A Grzegorz Niecko jedzie dalej. Krzysiek Spławski, nasz genialny parkurowiec, zawsze nas zachwyca swoimi saltami, fiflakami, a Grzegorz Niecko wykonuje misternie swój przygotowany plan.
Spokojnie, tak. Po nim nie widać w ogóle tej prędkości pokonywania przeszkód, a to wynika z niesamowicie... A to wynika z techniki, absolutnie topowej techniki Grześka. W tym momencie awansuje dalej.
Nie czułem tego chwytu, ale i tak musiałem ryzykować, więc wyszło jak wyszło. <laughs> Dziękuję za doping.